Witam serdecznie na drugiej części naszego spotkania z panem profesorem Leszkiem Czupryniakiem. Panie profesorze, i kontynuując nasze rozważania, chciałbym zadać pytanie. Dlaczego nerki są tak niedoceniane?
Mogę odpowiedzieć dowcipem? Powiem panu tak.
A jak najbardziej.
Spotyka się chomik, czy to była świnka morska ze szczurem. I mówi szczurek. Nie, to szczurek pyta tego chomika. Mówi, słuchaj, zobacz, takie jesteśmy podobne dwa zwierzątka. Ty masz futerko, ja mam futerko. Ty masz pyszczek, ja mam pyszczek. Ty masz ogonek, ja mam ogonek, nawet trochę dłuższy. Ciebie ludzie przytulają, a mnie szczurka jak widzą, to by zatłukli łopatą. Dlaczego? Ten chomik czy ta świnka morska patrzy na szczurka i mówi, ty wiesz dlaczego, szczurek? Bo ty masz bardzo kiepski PR. I to trochę z tego wynika. Jak pan zapyta, jakiego lekarza ludzie najbardziej szanują spośród internistów, to pierwszy będzie zawsze kardiolog.
Okej.
To jest jakby król interny, to jest kardiologia. To mówię bez cienia zazdrości i słusznie.
Tak.
Natomiast
No bo serce jest najważniejsze. No właśnie.
nefrolodzy są mało spektakularni, nie widać ich w mediach, wie pan. O prezydenturę naszego kraju ubiegał się pan profesor Religa, kardiochirurg. Nefrolog jakby się ubiegał, ludzie by nie wiedzieli nawet, co to jest i od czego taki doktor. Także to trochę z tego wynika, ale to tak trochę żartobliwie. Poważnie myślę, że wynika to z dwóch rzeczy. Po pierwsze, jak powiedziałem, nerki nie bolą, więc nie jest to, wie pan, serce boli, tak?
Mhm.
Uraz jakiś, amputacja, no oczy, prawda? To ma znaczy nagły wpływ na jakość życia pacjenta. Nerki, nawet jak niewydolne, ma ktoś białkomocz, to dalej nie boli.
Tak.
No, prawda? Dostaje jakieś leki na te nerki, nie boli. A dwa, że bardzo rzadko choroby nerek rozwijają się gwałtownie. To jest wieloletni, powolny proces, który, jak mówię, my możemy zahamować, ale też trafiają do nas pacjenci z zaawansowaną chorobą nerek, niewykrytą wcześniej, bo to nie bolało. Chory nawet jak miał jakieś wstępne objawy, mówię, coś tam, nogi mu puchły, trochę mu rosło ciśnienie, nie przychodził do doktora i nie robił badania moczu. I taki chory do nas trafia. Na szczęście tych chorych jest coraz mniej. I my widzimy, Jezu, wysoki białkomocz, nerki już w 50% nie działają, 50% miąższu nerek nie działa. No i jakby tej szkody już nie możemy przywrócić. No i poza tym, wie pan, no nerki wydzielają mocz. Mocz to mało szlachetny płyn.
No.
Krew szlachetna, prawda?
No właśnie, no właśnie.
A mocz mało szlachetny. Także to trochę z tego wynika, że to jest jednak, nie chcę powiedzieć utajona choroba, ale jednak skąpo objawowa. No i nie dotyczy takiego spektakularnego obszaru naszego ciała, jakim jest serce czy krwiobieg.
Nie. No my też po to się tutaj spotkaliśmy, aby rozmawiać właśnie o tych nerkach, podkreślić wagę tej, powiedzmy sobie szczerze, no po to to jest też to jest nasze spotkanie.
No tak, podkreślić wagę, tak. No dla nas diabetologii to jest absolutnie, jak mówię, przychodzi pacjent, to my sprawdzamy, ok, patrzymy jakie EKG, zawsze patrzymy na badanie moczu, zawsze oceniamy czynność nerek. Jest jeszcze jeden element, który też jest ważny, bo my tak mówimy, co te nerki jak się popsują, czym to szkodzi w organizmie i może skrócić życie, ale również wydolność nerek determinuje stosowanie wielu leków. Czyli jak mamy niewydolne nerki, nie możemy zastosować różnych leków, nie tylko na cukrzycę. Więc my zawsze pytamy, zawsze sprawdzamy, w jakim stopniu nerki są sprawne. No i mamy teraz, jak mówię, rosnącą liczbę możliwości korzystnego oddziaływania na nerki, ale trzeba o tych nerkach pamiętać od samego początku. I to są też proste rzeczy, które wystarczają, aby te nerki, stan nerek kontrolować. No mówię, wystarczy robić regularnie badanie moczu, patrzeć, co tam w tym moczu jest. Z moczu bardzo dużo można się dowiedzieć.
Właśnie, to czyli co? Na końcu możemy powiedzieć naszym słuchaczom i wszystkim, którzy będą słuchać i co jeszcze nie wpadli na ten pomysł, żeby po pierwsze dbali o nerki, lekarzom, diabetologom i nefrologom trzeba powiedzieć, żeby zadbali o PR.
No tak, PR.
Tak.
No jeszcze powiem tak, no my o PR to jeszcze tam jakoś dbamy, bo czasem się udaje w tej diabetologii namówić znane osoby, żeby powiedziały, że mają cukrzycę. Ale w życiu nie widziałem celebryty, który by wyszedł i powiedział, mam niewydolne nerki.
No właśnie.
No to nie widziałem.
No bo to wiadomo, co to oznacza. Tak?
Nie, no to w ogóle nie wiadomo, co to oznacza tak naprawdę, bo to, no i co z tego, że masz niewydolne nerki, drogi celebryto, tak?
Tak.
To znamy jednego znanego sportowca, co oddał nerkę swojej córce, prawda?
No ale to miało inny wymiar.
Ale to zupełnie co innego, tak? To jest, tu chodzi o poświęcenie bohatera.
Tak. To był bohater. Tak.
Ale to, żeby ktoś wyszedł i powiedział, że prawda, no proszę bardzo, jestem dializowany z dumą, nie?
Absolutnie. Tak.
A o cukrzycy jednak wie pan, no i w pewnym momencie i Lech Wałęsa o tym opowiadał i różni artyści, zwłaszcza cukrzyca typu pierwszego. No mamy takich ambasadorów, no nie wiem, którzy...
Nie, bo my mówimy o cukrzycy, profesorze, nie? Bo o cukrzycy się już mówi.
Tak, mówi się, tak.
I to wszyscy już wiedzą, że to jest tak.
Tak, i to jest trochę odczarowana choroba niewstydliwa, tak, a nerki jeszcze nie.
Tak jest, ale o nerkach w cukrzycy to absolutnie się z panem zgadzam. Ja nie widziałem rzeczywiście, i to jest może dobry pomysł na to, żeby po prostu kogoś zaprosić, nie tyle namówić, ale zaprosić i powiedział, słuchajcie, dbajcie o nerki, w cukrzycy w szczególności, bo to po prostu dla was jest bardzo ważne.
No, trzeba pokazywać historię pewnego sukcesu, czyli no, szukałbym osoby, która na przykład jest po przeszczepie nerek w przebiegu cukrzycy i normalnie funkcjonuje, ale też która by powiedziała, no mogłem wcześniej lepiej pilnować cukru, brać odpowiednie leki, nie wiem, słuchać się lekarzy i wtedy może by do tego przeszczepu nie doszło. No my jesteśmy Bo to też jeszcze trochę wynika, powiedziałbym, ze zmieniającej się filozofii medycyny. Jeszcze kilkadziesiąt, 30, 20, 30, 40 lat temu to już na pewno, panował taki model mocno paternalistyczny, czyli przychodził pacjent do lekarza, lekarz był ważniejszy, w tym dialogu lekarz był ważniejszy. To się cały czas czasem zdarza, jak pacjent mnie pyta, czy pan doktor jest ze mnie zadowolony? Ja mówię, panie kochany, to czy pan jest zadowolony? Co pan opowie, że jestem zadowolony? Ja jestem zawsze tak samo zadowolony, jestem w pracy, ale czy pan jest zadowolony?
Ale to może dobrze, że pyta, czy jest zadowolony.
Nie, nie, no bo to chodzi o to, że on robi pewne rzeczy, żebym ja był zadowolony, a to i pochwalił pacjenta. To nie o to chodzi. Pacjent ma być zadowolony z leczenia, które prowadzimy, zwłaszcza, że tak jak mówię, w diabetologii to leczenie dotyczy każdego aspektu życia. Więc kiedyś to było bardzo paternalistyczne i lekarz mówił, to ważne, to ważne, to ważne. A teraz my odgrywamy rolę drogowskazu, czyli przychodzi pacjent i ja mówię, tam przejść, tamtędy, to jest dobry kierunek do zachowania optymalnego zdrowia. No ale teraz czy człowiek pójdzie tą drogą, jest dorosły, to już jest całkowicie jego wola. My jakby medycyna ewoluuje w kierunku i słusznie, no bo to jest jedyny słuszny kierunek, maksymalnego respektowania życzeń pacjenta. No ale jak pacjent robi głupoty, a każdy z nas w życiu czasem głupoty robi, to my mówimy, no wie pan, to nie jest za mądre, nie potępiamy, nie oceniamy, ale mówimy, to jest niezbyt mądre, to jest mądrzejsze, ale jak człowiek mówi, no on musi, no musi, no.
No właśnie. No właśnie. Ale profesorze, dokładnie. Zaraz. No to z kolei mnie się przypomniało pewien fragment, też taka może, bo to akurat fragment z filmu, ale bardzo taki anegdotyczny. Bo ja mam tyle lat, że pamiętam te 40-latka. Jest taka scena w tym 40-latku, kiedy 40-latek trafia do szpitala z zawałem i rozmawia z kardiologiem, nie wiem, czy pan kojarzy.
Tak.
Tak, i on pięknie, tak bym powiedział, z mojego zawodu jako szkoleniowca, robi z nim coaching. Najpierw mu rysuje, maluje przed oczami obraz różnych znanych osób. Wymienia te osoby i pyta, co o nich wie. I 40-latek nie za bardzo jest zorientowany. On mówi, że te osoby, wymieniając, zmarły wcześnie. Te żyły bardzo długo w kwiecie, dopiero w wieku zmarły. Właśnie to, co pan powiedział, panie profesorze, czyli w dobrym stanie zdrowia. I teraz przed nim decyzja. Nie wybór, ale decyzja. Czy chce nic nie zmieniać i umrzeć, czy decyduje, że zmienia swoje życie. I to jest ten chyba moment, kiedy możemy po prostu powiedzieć naszym też słuchaczom, że to może być moment na to, żeby usiąść i powiedzieć sobie, dobra, to ja zacznę się badać, zacznę robić coś więcej.
No tak, jak ktoś nigdy, nigdy nie oceniał czynności swoich nerek, bo no cóż, no czasem lekarz może o to nie zapytać, no my nie jesteśmy święci, tak? To sam pacjent powinien powiedzieć, dobrze, no w porządku, no to ja wiem, że jak cukrzyca to oko, jak wiem, że cukrzyca to serce, ale wobec tego, co się dzieje z moimi nerkami.
Mhm.
A tu trzeba o tym pamiętać w taki aktywny sposób, bo tak jak mówię, nie ma sygnałów ostrzegawczych, tak?
No właśnie.
To jest, nie bolą.
Tak, bo nerki nie bolą. Nerki nie bolą.
To, co ludzie mówią czasami, że ich tam boli w tyle pleców u dołu, to najczęściej boli kręgosłup, a jak już boli z powodu nerek, to najczęściej przebiegu kamicy. Jak mówię, to jest taki ból, że można chodzić po ścianach.
No ale przy takiej świadomości to tak naprawdę nie jest dużo. No to jest po prostu uświadomienie sobie, aha, to też jest ważne, cukrzyca też może to uszkadzać, muszę to sprawdzać i tyle. My, jak już powtarzam się, ale mamy taki arsenał leczniczy, że możemy naprawdę bardzo dużo pomóc. Z drugiej strony osób z cukrzycą jest coraz więcej, więc nefrolodzy też jakby są uwrażliwieni, czy doceniają coraz więcej cukrzycę, dlatego że 1/3, połowa pacjentów dializowanych to są osoby z cukrzycą.
No właśnie.
Po prostu chorzy z cukrzycą żyją coraz dłużej. No, jesteśmy coraz grubsi, więc i tej cukrzycy typu drugiego jest coraz więcej, a po pandemii będzie naprawdę wiele, wielu pacjentów.
Będzie jeszcze więcej.
Ale mówię, wszystkiemu możemy zapobiec. Trzeba tylko wcześniej działać. I to też wymaga, może jeszcze ten jeden aspekt dobrze jest poruszyć, że ponieważ te nerki nie bolą, to jest trochę tak jak walka z wysokim cholesterolem, że my mówimy pacjentowi, ma pan wysoki cholesterol, trzeba przyjmować leki na cholesterol.
No właśnie. A to też nie boli.
Kompletnie.
Ach, sorry.
Znaczy boli zawał, ale to już jest musztarda po obiedzie, cholesterol nie.
Ale nie cholesterol.
I teraz to, co kardiolodzy przez lata podkreślają od lat, że i mówią z pacjentami, że dobrze, ktoś robi wyniki laboratoryjne, ma wysoki cholesterol, dostaje bardzo skuteczne leki do obniżania cholesterolu, przyjmuje te leki, on się poprawia i przestaje przyjmować leki, bo mówi, no już mam dobry cholesterol, nie będę przyjmował.
To typowe.
No ale leki działają w ten sposób, że hamują produkcję cholesterolu. Jak się przestanie w wątrobie, jak się przestaje lek przyjmować, to ta produkcja na nowo jest nadmierna. To jest trochę tak, jakbyśmy, używam takiego porównania, nie wiem, przykrywali garnek z gotującą się wodą pokrywką, no to para nie uchodzi, czyli cholesterol się nie pojawia w krwiobiegu. Zdejmiemy pokrywkę, usuniemy leki, para wybuchnie. I duży jest taki wysiłek edukacyjny poświęcony tłumaczeniu pacjentom, że to jest lek do końca życia przy obecnym stanie wiedzy. Trzeba te leki na cholesterol brać na stałe. Ale no, chory musi być przekonany, że ten lekarz ma rację, bo jak mówię, to nie wpływa na jego samopoczucie w żaden sposób, a nawet czasem ludzie mówią, że może się czują gorzej, jak jakieś leki przyjmują. No poprawia papierki, poprawia wyniki laboratoryjne. I to jest trochę podobnie z nerkami, że i ta czujność nefrologiczna jest wskazana, no i realizacja naszych zaleceń, czyli przyjmowanie przewlekłych leków, które nie wpłyną jakoś na samopoczucie pacjenta, bo czy ktoś też ma białkomocz, czy nie, to czuje się tak samo. Ten białkomocz w żaden sposób nie boli, no chyba że jest bardzo duży, wtedy człowiek się odbiałcza, bardzo puchnie, ale to jest zdecydowana mniejszość pacjentów, to są już mocno chorzy ludzie. No to jest tak normalnie, można mieć mały białkomocz, w zasadzie, no, znaczy nic nie kompletnie nie odczuwać. Więc to też jest takie, no chory jakby musi nam uwierzyć, tak? Musi wiedzieć, że tak, to ma znaczenie i to, co lekarz mówi, ma znaczenie i ja będę brał te leki po to, żeby za 10-20 lat był chory. Ja jeszcze używam przy cukrzycy innego porównania, że leczenie cukrzycy to jest trochę tak jak nie wiem, spłacanie kredytu hipotecznego albo wykupienie sobie polisy na życie na 20-30 lat, gdzie my regularnie odkładamy pieniądze i ta regularność troski, czyli odkładania pieniędzy, zaowocuje, że za 20-30 lat albo mamy dużo pieniędzy odłożone na kupce, albo mamy dom spłacony i mamy go na własność. Więc te 20-30 lat troski o nerki spowoduje, że człowiek za wiele lat będzie zdrowy. Ale wszyscy się musimy tego nauczyć, bo przecież w naszym pięknym kraju, no leżącym tu, gdzie leżącym, prawda, między Niemcami a Rosją, gdzie przez ostatnie 300 lat, co 30 lat maszerowały armie z jednej strony na drugą, z lewa na prawo, z prawa na lewo, to my dopiero teraz uczymy się myślenia w perspektywie 5, 10, 20 lat. Przez lata, no zresztą trochę teraz też jesteśmy w tej sytuacji, nie wiemy, co będzie za pół roku, prawda, no ale to jest szczególny okres epidemii.
Dokładnie.
Więc to też taka jest, może trochę przesadzam, jak Państwo nas słuchają, ale naprawdę to tak jest, że w cukrzycy trzeba mieć perspektywę kilkudziesięciu lat do przodu i trzeba uwierzyć, że będę żył te kilkadziesiąt lat i to ma znaczenie, co robię dziś, dlatego jaki będę zdrowy za 20-30 lat. Też jeszcze pacjentom powtarzam często, że pacjent przychodzi do nas i ma tylko doświadczenie swojej choroby, czyli jest na tym konkretnie etapie cukrzycy, ma lub nie ma powikłania, bierze tabletki albo już bierze insulinę, choruje 2 lata albo 20. Ja mam ten przywilej po drugiej stronie biurka, bo jest to jednak przywilej, że mam wgląd w życie pacjentów, bo no, słyszy się historie, jak mówię, chorzy w pełnym zaufaniu opowiadają rzeczy, których nie opowiedzą żadnej bliskiej osobie nawet. I znam los pacjentów, którzy dzisiaj zachorowali na cukrzycę i do mnie przyjdą, chorują 5 lat, 15 i chorują 50 lat na cukrzycę i tacy też, którzy umierają z powikłań cukrzycy. Czyli ja mam wgląd w całe spektrum choroby, no i tym mogę się z chorym podzielić. Właśnie to, co pan powiedział. Mogę powiedzieć, jak pan będzie robił to i to. Oczywiście nie, no w 100% to nie możemy tego zagwarantować, a jak pan będzie robił to i to, to jest bardzo duża szansa, że dożyje pan późnego wieku w dobrym stanie.
Tak.
A jak nie, no to nie.
Nie, no, pan nie da gwarancji, ale ma pan...
Nie, no nie dam, ale prawdopodobieństwo jest bardzo duże, tak?
Tak, ale przez te lata doświadczenia ma pan obserwację i mówi, to
Tak. Tak, i to jest jakby ten mój przywilej i też jeszcze zawsze podkreślamy, mówiąc do chorych, że nas w internie interesuje życie pacjenta, a już mnie na pewno, tyle, ile jego interesuje. Czyli jeżeli chorego interesuje, to on będzie tam do mnie dzwonił, pisał maile, ja będę odpowiadał i tak dalej.
a
A jak jego nie interesuje, to ja za nim gonić nie będę.
to
Raz, że nie mam czasu, dwa, że no to jest tak naprawdę nasza własna odpowiedzialność, co robimy ze swoim zdrowiem. I to też jest dobrze ludziom uświadamiać, że my jesteśmy do pomocy i tak naprawdę jak ktoś chce z tego naszego kulawego systemu ochrony zdrowia uzyskać pomoc, to może wszystko uzyskać. I to nie chodzi o to, że musi pójść zapłacić drogo w prywatnej medycynie. Po prostu trzeba znaleźć lekarza, który pokieruje leczeniem, zna innych lekarzy, zaufa.
i któremu się zaufa.
I można wyrwać bardzo dużo z tego, bo sprzęt mamy, leki mamy, dostępność jest może ograniczona, ale no, ja widzę liczne przykłady nawet.
To tutaj, ale dla chętnych jest to możliwe.
Tak, znaczy się wielokrotnie łapię na tym, że mówię, no proszę, Pacjent, który ani nie ma jakichś, no co tu dużo mówić, znajomości, ani nic, ale jednak konsekwentnie, krok po kroku wytrwały realizuje i nie musi być jakoś strasznie wytrwały.
Jest wytrwały. Tak.
Uzyskuje wszystko, co chce.
Po prostu, tak.
I badania obrazowe, i laboratoryjne, i leki, tak.
Jest świadomy.
Także to nie ma się co obrażać, że nie wiem, doktor mnie źle potraktował, parę pielęgniarka na mnie warknęła, bo miała zły dzień i ja już nie pójdę. Nie, nie, no to jest moje zdrowie. Też mówię często pacjentom, no ludzie, no tak jak chodzi pani, no kiedyś to byli krawcy, teraz krawców nie, ale wszyscy chodzimy do fryzjera. No to są dobrzy fryzjerzy i lepsi fryzjerzy. I tak samo jest i z lekarzami, i pielęgniarkami.
Absolutnie.
Są dobrzy i lepsi lekarze.
To tu mamy, może się pan profesorze zaskoczy, ale tu mamy spójność między moim zawodem a pana. Bo ja jako szef działu szkoleń, ale również jako coach, to takie modne słowo obecnie, ale rzeczywiście też występuję w takiej roli, to ja mam taką zasadę w mojej pracy, że ja pracuję z tymi, którzy chcą.
No, dokładnie.
Nie pracuję z tymi, którzy nie chcą. I mówię, uwaga, i mówię im to prosto w oczy. Mówię, słuchaj, ewidentnie widzę, że nie chcesz. Po prostu ktoś cię namówił, ktoś ci kazał tu przyjść. To ja mam taką propozycję. Ja tu będę, ale będę czekał na ciebie w momencie, kiedy ty będziesz chciał ze mną pracować. Nie odwrotnie.
W pana obszarze jest taka koncepcja gotowość do zmiany, prawda?
Brawo, dokładnie tak.
Natomiast w moim obszarze jest jakby gotowość też do zmiany, ale uświadomienia sobie, że to już jak tak rozmawiamy, to też jeszcze jest jeszcze w medycynie jest jeszcze jedna specyfika. My w głowie, a już mężczyźni zwłaszcza, starzejemy się dużo wolniej niż na ciele.
Nie, absolutnie, profesorze, to
Czyli pan i ja mamy w głowie, no nie wiem, 23, 25 lat, nie?
nie więcej.
Ja jak się budzę rano, patrzę w lustro, zanim spojrzę w lustro, to myślę, że wyglądam jak skrzyżowanie Bruce'a Lee z George'em Clooneyem. Pan się śmieje, dziękuję bardzo. Ja też jak patrzę w lustro, przeżywam szok, ale po prostu tak jest. W głowie,
Ja teraz jak patrzę na te zdalne konferencje, w których biorę udział i tam mam kamerkę na tym małym tym i tak ostatnio jak się <laughs> otworzyła ta kamerka, to mówię, to ja czy mój ojciec? <laughs>
no właśnie, no dokładnie. W głowie jesteśmy dużo młodsi i nie zakładamy, że no jednak mogą się pojawiać różne dolegliwości.
Tak, tak.
Możemy mieć chorobę typu cukrzyca, która nie boli. No ale ponieważ nie boli, nic takiego się nie dzieje. Zresztą to też widzimy wielokrotnie, że rozpoznanie cukrzycy jest zwykle szokiem każdego rodzaju, typu pierwszego czy typu drugiego. Ale mija jeden, drugi, trzeci, czwarty miesiąc, pacjent nawet jak musi zacząć brać insulinę w typie pierwszym, orientuje się, że no okej, no bierze tę insulinę, ale w zasadzie życie się jakoś dramatycznie nie zmieniło. No ma takie coś jak cukrzyca, ale nie jest to nic tak strasznego, jak na początku się wydawało. I no jakby chorzy się znieczulają, czy przestają się przejmować tym, co mówimy, dobra, dobra, no teraz jest dobrze, bierzesz leki, ale pamiętaj to, pamiętaj o tym, tu musimy zrobić badania, pokaż się na wizytę. No tak, niektórzy się przejmą, niektórzy nie, więc to też wymaga, nie chcę używać słowa samodyscypliny, ale po prostu świadomości i takiej odpowiedzialności za zdrowie.
Samoświadomość. Mhm.
I to nie zmienię, nawet nie chcę.
No pan nie zmieni na siłę czyichś przyzwyczajeń.
Wie pan, zresztą z perspektywy szpitalnej jest tak, że my trafia chory do szpitala, to jest powszechne, trafia z jednym problemem.
No to jest bez sensu przecież.
My zrobimy grubsze 2-3 badania, Nie wiem, rentgen, klatki piersiowej, USG brzucha, znajdujemy jakiś problem, o którym nikt wcześniej nie wiedział. Mówimy, wie pan, ale trzeba jeszcze zrobić, nie wiem, tomografię, to tamto, endoskopię popatrzeć. No i jak chory mówi dobrze, to dobrze, ale jak mówi nie, nie chcę, to dobrze, to pana wypisuję, to jest pana, my mówimy co trzeba.
Absolutnie.
Jak pan nie chce, zwłaszcza w tej dobie, kiedy jest napór na szpitali, COVID w szpitalach i tak dalej. Więc tutaj myślę, że o tym generalnie w naszym społeczeństwie mówimy za mało, że to przez lata była taka postawa, żeby to pan doktor był ze mnie zadowolony, tak?
Dokładnie.
Pytaliśmy, teraz też to się nie zdarza, ale pytaliśmy, trafia chory do szpitala, mówimy, a po co pan do tego szpitala przychodzi? Dlaczego pana doktor skierował? Nie wiem, dał mi skierowanie, to przyszedłem. No ale, a tak, ale to trzeba wiedzieć dlaczego, prawda?
To przyszłem.
I to się na szczęście powoli zmienia i trzeba o tym mówić i w tym sensie ta opieka nad tymi nerkami, no też jest jakby w tym obszarze. Coś, co nie boli, nie działa alarmująco, nie wymaga natychmiastowej reakcji, ale przy dobrej świadomości pacjenta, no nic się nie musi z tymi nerkami dziać, tylko trzeba badać i wykrywać wcześniej jakąkolwiek patologię i wtedy my mamy pole do działania, możemy zaoferować dobre leki skuteczne.
<laughs> Czyli tak, panie profesorze, bo nam fantastycznie się rozmawia, zróbmy klamrę. Zaczęliśmy w cukrzycy najbardziej interesują mnie nerki i kończąc to, robiąc parafrazę do tego stwierdzenia, jakby pan to mógł skomentować.
Ja bym powiedział, że spośród rzeczy, o których rzadko pamiętamy w cukrzycy, najbardziej interesują mnie nerki. O futbolu tak chyba ktoś powiedział, nie wiem, papież czy jakiś król, że spośród rzeczy nieważnych najważniejszy jest futbol. Więc nie chcę powiedzieć, że spośród rzeczy nieważnych najważniejsze są nerki, ale spośród rzeczy, o których nie pamiętamy w cukrzycy, najważniejsze są nerki. Bo jak mówię, o oczach nie trzeba mówić, o sercu nie trzeba mówić. Natomiast potem zaraz są nerki, o których jakoś nie wymienia się je w pierwszej kolejności, a my wiemy, i one rzeczywiście przez lata były niedoceniane, ale przez to, że poprawiła nam się też możliwość terapii, bo z tego w dużym stopniu wynika, a jak są nowe leki, to są nowe badania, my w tej chwili dużo więcej wiemy w ogóle o patologii nerek w cukrzycy i wiemy, jak jest kluczowe ich dobre leczenie. Także absolutnie z rzeczy, o których nie pamiętam, proszę pamiętać o nerkach.
To ja się deklaruję, panie profesorze, że zaraz po futbolu będę mówił o nerkach.
Bardzo dobry pomysł. Bardzo się cieszę.
Bardzo panu dziękuję za spotkanie i życzę zdrowia.
Dziękuję również. Wzajemnie, zwłaszcza w tych czasach.